Dzisiaj nietypowo. Witajcie, niebiescy ojcowie, matki, rodzice, Jezioro Lednickie. Ale tak, z tego miejsca dzisiaj. Dzień Dziecka ciągnie się cały czas. Wyobraźcie sobie tak, bo alienacja nieustannie trwa. Ciągle w kraju się odbywają różnego rodzaju imprezy z okazji Dnia Dziecka. No tak, alienacja. Alienacja, pamiętajcie, jest to właściwie działanie tego rodzica, przy którym mieszka dziecko. Takie działanie, takie manipulowanie, by drugie dziecko po pewnym czasie po prostu podjęło decyzję o tym, że nie chce się widzieć z tym drugim rodzicem, właśnie alienowanym. Ten drugi rodzic jest gorszy. Na tym polega cała alienacja. Ale jaki to ma związek z Dniem Dziecka? No bardzo istotny. Właśnie Krzysiu ostatnio wracał. Miał to szczęście, że się spotkał ze swoją córeczką. Oczywiście impreza, Dzień Dziecka, małe tatuażyki, jak to dzieciom się robi. Z radością dziecko pewnie wróciło do domu. Okazuje się następnego dnia, kiedy spotkał córeczkę, tatuaż już był starty. Oczywiście usprawiedliwienie było, że przecież to szkodzi, szkodzi skórze, tatuaż był mocno starty. No, powiem tak, o ile znam dzieci, to dzieci noszą te tatuaże, czasami po kilka dni, aż się same nie zmyją, po prostu zwyczajnie cieszą się, bawią się z tego tatuażu, ale tu musiał być starty. I zaraz mi przychodzą inne historie do głowy, które słyszałem. Na przykład tato kupił, też akurat była dziewczynka, mały pierścioneczek na jakimś, powiedzmy, jarmarku. A okazuje się, sprawdził trzykrotnie, czy dobrze wchodzi, czy nic się nie dzieje. W SMS-ie otrzymał informację, że co, że matka musiała to ściągnąć, bo obcierał skórę, bo był groźny dla palca dziecka, dla skórki i dziecko już więcej nie chciało od ojca żadnych tego typu akcesoriów kupowanych. A jeśli nawet kupuje, czy kupował, jak mi opowiadał, to co się stało? Przy odwożeniu do matki wszystko córka zostawiała w samochodzie. Takie historie o tym, jak to rzeczy kupowane przez rodzica alienowanego zostają w samochodzie czy u niego w domu, a dziecko się nerwowo przebiera i idzie do tego rodzica, z którym mieszka, w ciuchach, w którym przyszło, co chwilę się zdarzają. Co chwilę słyszę to w różnego rodzaju opowieściach i mam wrażenie czasami, kochani, że te zachowania są jakby obsesyjne. Tak jakby, nie wiem, jakby samiec, samica chcieli obsikać teren, naznaczyć swoim zapachem i broń Boże, jeśli to dziecko, które wraca, pachnie inaczej i wygląda inaczej. To jest tak, jakby likwidowali, zabijali w tym dziecku jego część. Część, która jest związana z ojcem przecież. Z ojcem albo z matką, w zależności kto jest alienowany w tym momencie.
Taka kompulsja, obsesja. Mam wrażenie czasami, że to jest dla nich nie do powstrzymania, że i dziecko to czuje i widzi i przez to zaczyna niszczyć też same siebie, tą część tego rodzica, która w nim się rozwijała, a teraz już niestety jest zlikwidowana. A to jest właśnie Lednica, słuchajcie, z zachodzącym słońcem. I tak sobie właśnie pomyślałem, kochani, może tu kiedyś zrobić zjazd rodziców, właśnie rodziców alienowanych. Daj Boże, żeby z dziećmi przyjechali, a jeżeli nie, piękne miejsca. Dlaczego tu? Bo ja to miejsce lubię po prostu. Jest piękne, nadaje się do tego, są duże przestrzenie, jest zajazd, gospoda, miejsce rekreacyjne, można zrobić ognisko. Rzucam hasło. Może zrobić pierwszy zjazd rodziców alienowanych na Lednicy, kolebce Piastów. Do zobaczenia.